Na wschodzie Polski, nieopodal miejsca, gdzie malownicza rzeka Bug tworzy naturalną granicę z Ukrainą i Białorusią, usytuowana jest gmina Hańsk. Jej powierzchnia zajmuje około 180 km2, z tego aż 42% stanowią lasy, które w połączeniu z wodami i dużymi polanami łąk tworzą niepowtarzalny obraz tych terenów. Pośród łąk lasów i wód toni. Polesia czar to dzikie knieje, moczary. Słowa tej znanej przedwojennej piosenki autorstwa Jerzego Artura Kosteckiego idealnie wpisują się w ten niezwykły krajobraz. Piękno tego miejsca musiał również dostrzec znany polski pisarz Mikołaj Rej, skoro w drugiej połowie XVI wieku wziął w posiadanie część dóbr hańskich. Obszar leżący w granicach gminy Hańsk charakteryzuje się pozorną obfitością wód powierzchniowych oraz dużym zróżnicowaniem siedlisk. Dominujący udział w krajobrazie tego terenu posiadają lasy i torfowiska. Torfowiska, ze względu na występowanie specyficznej roślinności oraz zachodzące tam procesy akumulacji osadów organicznych, są wyjątkowo wartościowym rodzajem siedliska. W miejscach zwanych Bagnem Bubnów i Bagnem Staw, częściowo położonych w granicach gminy Hańsk, można zaobserwować niskie torfowiska węglanowe. Tereny te, ze względu na swoje unikalne walory przyrodnicze, zostały włączone do Poleskiego Parku Narodowego. Wyjątkowo pięknym miejscem, które również należy do torfowisk niskich, jest obszar o przewadze zbiorowisk łąkowych zwany Krowim Bagnem. Usytuowany w północno-zachodniej części gminy Hańsk, zajmuje powierzchnię około 4000 hektarów.
Prawdziwą perłą wśród torfowisk wysokich są położone we wschodniej części gminy Hańsk torfowiska dubeczańskie, zajmujące powierzchnię 518 hektarów. Należą one do jednego z największych zbiorowisk torfowiskowych w całym obszarze Polesia Lubelskiego. Wykształcone tu zbiorowiska wodne, szuwarowe, torfowiskowe, zaroślowe i leśne cechuje bogata szata roślinna. Aż 15 gatunków roślin zostało objętych ścisłą ochroną prawną, a jeden z nich, wierzba borówkolistna, został wpisany do Polskiej Czerwonej Księgi Roślin. W bliskim otoczeniu torfowisk położone są trzy jeziora: Łaskie, Dubeczańskie i Krychowskie. Ze względu na podłoże torfowe i duże zabagnienie, jeziora te nie nadają się do kąpieli. Stanowią natomiast wielką atrakcję dla wędkarzy. Należy również podkreślić, iż obszar należący do gminy Hańsk jest częścią Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego. To właśnie przez Hańsk prowadzi najkrótsza droga z Lublina do Okuninki nad Jezioro Białe, które w sezonie letnim przyciąga tysiące turystów z całej Polski. Najbardziej wartościowe walory tego niezwykłego krajobrazu, nierozerwalnie związane z cechami środowiska naturalnego, zostały objęte różnymi formami ochrony prawnej. Część obszaru należącego do gminy Hańsk została włączona do rezerwatu przyrody Żółwiowe Błota Sobiborskiego Parku Krajobrazowego ze względu na występowanie w tym miejscu chronionego prawem żółwia błotnego. Rezerwat ten stanowi największą w Europie populację tego gatunku. Tereny te, ze względu na występowanie zbiorowisk leśnych i bagiennych, trudno dostępnych dla człowieka, są bezpieczną ostoją dla dzikiej zwierzyny.
Zwolennicy ciszy i piękna, nieokiełznanej przyrody z pewnością spotkają w tych stronach bobra, wspomnianego już żółwia błotnego, czarnego bociana, cietrzewia, żurawia, łosia, a nawet wilka. Prawie cały obszar gminy Hańsk należy do rezerwatu biosfery Polesie Zachodnie. Pierwsze osadnictwo na terenach leżących obecnie w granicach gminy Hańsk zaczęło powstawać prawdopodobnie we wczesnej epoce brązu. Świadczyć o tym może odkrycie dwóch punktów osadniczych: kultury łużyckiej w Wojciechowie oraz kultury trzcinieckiej w Dubecznie nad rzeką Krzemianką. Niezwykle ważnym i ciekawym odkryciem ostatnich lat w gminie Hańsk są położone w południowo-wschodnim narożniku Krowiego Bagna grodzisko i osada z okresu wczesnego średniowiecza. Badanie szczątków drewna z fosy grodziska metodą dendrochronologiczną pozwoliło określić pochodzenie kompleksu osadniczego na okres około X wieku naszej ery. Grodzisko było prawdopodobnie miejscem kultu pogańskiego. Na majdanie grodziska nie odnotowano reliktów warstwy kulturowej. Wszystkie przedmioty znalezione podczas prac archeologicznych można obejrzeć w placówce Poleskiego Parku Narodowego w Załuczu Starym oraz Muzeum w Chełmie. Najstarsze miejscowości w gminie, Hańsk, Żdżarka i Kulczyn, powstały prawdopodobnie w XV wieku naszej ery. Pierwszymi właścicielami tych dóbr byli Bogdan i Iwan Hańscy, wywodzący się ze starosłowiańskiej rodziny ziemiańskiej, pieczętującej się rycerskim herbem Korczak. Do czasów I wojny światowej w Hańsku znajdował się zespół dworsko-folwarczny z własnym ośrodkiem gospodarczo-przemysłowym. Dziś po dawnym kompleksie praktycznie nie ma śladu. W miejscu, gdzie niegdyś stał dworek, zachowały się częściowo odkryte fundamenty. Pozostała także stajnia, drożdżownia i młyn. W Hańsku i Kulczynie zachowały się pozostałości przydworskich parków. Na przestrzeni kilku wieków dobra Hańska i okolicznych miejscowości były wielokrotnie dzielone geodezyjnie i prawnie. W dokumentach archiwalnych można odnaleźć nazwiska kilkunastu rodów szlacheckich i magnackich, czerpiących korzyści majątkowe z tych dóbr.
Tereny te jeszcze do czasów II wojny światowej zamieszkiwała ludność różnej narodowości i wyznania. Było to zjawisko charakterystyczne dla całego wschodniego obszaru przygranicznego. Tutaj w gminie Hańsk społeczność polska, niemiecka, ukraińska i żydowska egzystowały obok siebie we wzajemnym zrozumieniu oraz poszanowaniu swojej odmienności kulturowej i religijnej. Do dnia dzisiejszego zachowały się zabytkowe cmentarze unicko-prawosławny w Hańsku, prawosławny w Żdżarce oraz ewangelickie w Kulczyn-Kolonii, Wojciechowie i Dubecznie. Ludność wyznania prawosławnego stanowiła na tych ziemiach liczną grupę społeczną. Najstarsza wzmianka o powstaniu pierwszej cerkwi i parafii prawosławnej pochodzi z 1510 roku. Do dnia dzisiejszego zachowała się murowana budowla cerkiewna z 1882 roku, funkcjonująca obecnie jako świątynia kościoła rzymskokatolickiego pod wezwaniem świętego Rajmunda.
Świątynia ta powstała w 1882 roku. Architektem był Tomasz Orłowski i została wybudowana ze środków publicznych. Służyła kościołowi prawosławnemu. Oczywiście jest to architektura bizantyjska, która czerpała inspirację z architektury greckiej, architektury rzymskiej oraz wschodniego hellenizmu. Charakteryzuje się ona przede wszystkim pięknymi ornamentami, ozdobami, bogactwem, różnego rodzaju gzymsami i łukami. Również wewnątrz jest ona przyozdobiona pięknymi łukami, absydami, no i pięknymi gzymsami. Cechą charakterystyczną architektury bizantyjskiej jest plan. Budowana jest szczególnie na planie krzyża greckiego, a więc jest to krzyż równoramienny lub też ten krzyż wpisany w kwadrat i przykryty na środku kopułą. No, w ogóle cała świątynia jest wpisana do rejestru zabytków. Ma wiele zabytkowych przedmiotów wyposażenia ruchomego, począwszy od pięknych organów pneumatycznych, pięknej balustrady ze wspaniałą sznycerką, jak również parametrów liturgicznych, kielichy, monstrancje, pateny, szaty liturgiczne, dzwonki, Turyferaż, krzyże, no i piękny ołtarz ze wspaniałym wizerunkiem Chrystusa ukrzyżowanego. W roku 1921, dokładnie 15 grudnia, powstała parafia rzymskokatolicka. Od tamtej pory kościół ten służy wyznaniu rzymskokatolickiemu.
Z historią Hańska blisko związana jest postać księdza unickiego Jana Dolinowskiego, wielkiego pszczelarza, patrioty i konstruktora pierwszego w Polsce ula ramowego.
Ksiądz Jan Dolinowski był synem księdza unickiego. Tutaj się urodził na tej ziemi, z tą ziemią był związany. Był zamiłowanym przyrodnikiem, był wspaniałym pszczelarzem, a zarazem wybitnym kapłanem i wspaniałym patriotą. Te cechy umiał łączyć z tą wielką pasją, jaką było pszczelarstwo. On jest tym architektem ula otwieranego od góry z kratką. To na tamte czasy było ewenementem i zasłynął jako taki prekursor różnych innowacji w pszczelarstwie. Kiedy nastąpiła kasata Unii, groziło mu więzienie, a nawet kara śmierci. I w tym samym roku on umiera.
Pamięć o księdzu Dolinowskim jest wciąż żywa. Od kilku lat w Hańsku organizowany jest Dzień Pszczelarza, poświęcony pamięci tego niezwykłego człowieka. W okresie od marca 1863 roku do końca stycznia 1864 roku na ziemiach leżących obecnie w granicach gminy Hańsk toczyły się walki powstania styczniowego. Wielu polskich żołnierzy wydało tutaj swoje ostatnie tchnienie. Społeczność gminy ufundowała bezimiennym bohaterom trzy pomniki w miejscowościach Rudka Łowiecka, Osowa i Hańsk Kolonia.
Swoje piętno na tych ziemiach odcisnęły również obydwie wojny światowe. W Osowie i Macoszynie znajdują się cmentarze z okresu I wojny światowej. Natomiast w centrum Hańska stoi pomnik ku czci poległych żołnierzy, działającego na tym terenie oddziału Armii Krajowej oraz ku czci pomordowanej ludności cywilnej w latach 1939-1945. W latach 1940-1943 w Krychowie, Ujazdowie i Osowie funkcjonowały nazistowskie obozy pracy. Były one przeznaczone głównie dla ludności żydowskiej i cygańskiej. Osadzonych zmuszano do ciężkiej katorżniczej pracy przy melioracji łąk, regulacji rzek i osuszaniu bagien. Warunki pracy i życia były podobne jak w obozach koncentracyjnych. Niezdolnych do pracy Niemcy kierowali do komór gazowych niemieckiego obozu koncentracyjnego w Sobiborze. Pozostałością po działalności niemieckich obozów pracy jest kanał żydowski w miejscowości Osowa oraz cygański rów i przemianowany na rzekę Krzewiankę więzienny rów w miejscowości Krychów. W Krychowie zachował się również budynek niemieckiego komendanta obozu, zwany willą. Zarówno bogata historia, jak i niepowtarzalne warunki naturalne związane z ukształtowaniem tego terenu stanowią główne walory gminy Hańsk. Wyrazem tego są dwa motywy osadzone w herbie samorządowym gminy. Trzy srebrne wręby nawiązują do hańskich, pierwszych gospodarzy tych ziem, którzy zapisali się również w historii kraju. Nazwisku temu swoją nazwę zawdzięcza miejscowość Hańsk, będąca główną siedzibą gminy. Drugi motyw herbu, złoty dąb, symbolizować ma bardzo ważne dla całej gminy dobra terytorialne związane właśnie z przyrodą. Obecnie gmina Hańsk liczy około 4000 mieszkańców i obejmuje swoim zasięgiem 16 sołectw. Znaczna część ludności związana jest z działalnością rolniczą. Zjawisko to wynika z charakterystycznej dla tych terenów struktury użytkowania gruntów. Ponad połowa ogólnej powierzchni gminy to grunty rolne. Poza uprawą ziemi i hodowlą zwierząt gospodarskich, duża grupa mieszkańców gminy Hańsk znajduje zatrudnienie w przemyśle. W Dubecznie, miejscowości najliczniej zamieszkałej w gminie, działa największy w powiecie zakład Huta Szkła. Zakład ten istnieje od ponad 100 lat. Wyroby huty z powodzeniem znajdują swoich odbiorców na całym świecie.
A pochwalony Jezus Chrystus.
A na wieki wieków. Amen.
Społeczność gminy Hańsk poprzez sztukę pragnie kultywować wartości i tradycje przekazywane z dziada pradziada. Od 1990 roku w Gminnym Ośrodku Kultury w Hańsku działa wielopokoleniowy zespół obrzędowy.
Zespół obrzędowy z Hańska działa od 21 lat w Gminnym Ośrodku Kultury w Hańsku. Jest zespołem wielopokoleniowym, pielęgnuje obrzędy i zwyczaje ludowe Polesia, opowiadane gwarą, z wykorzystaniem muzyki, poezji ludowej, stroju, tańca. Scenariusze widowisk obejmują obrzędy i zwyczaje ludowe, które w wyniku procesów cywilizacyjnych po prostu zanikają. Odtwarzane są na podstawie ustnych relacji starszych ludzi bądź też członków samego zespołu. Zespół na swoim koncie posiada szereg udanych występów, jak również prestiżowych nagród, że wymienię tylko te główne. Pięciokrotnie był laureatem przeglądów ogólnopolskich, gościł w Galerii Plastycznej Władysława Hasiora w Zakopanem, brał udział w drugiej biesiadzie weselnej w Węgrowie. Ponadto ściśle współpracuje z Muzeum Wsi Lubelskiej, gdzie rokrocznie dla szerokiej widowni przedstawia widowiska Oborywanie kozy i Wilię Świętego Jana.
Tam na moście trawa rośnie, a pod mostem sucho, a pod mostem sucho. A Jasieńka głowa boli, a Kasieńkę brzucho. A Jasieńka głowa boli, a Kasieńkę brzucho.
Występują ludzie w słusznym wieku, trochę młodsi, młodzież, dzieci. Przez okres pracy w GOK-u prowadziłam zespół dziecięcy Maluch. W ubiegłym roku skończył 28 lat. Zespół również posiadał dużo sukcesów. Byliśmy dwukrotnie na Dziatwie w Łodzi, byliśmy na takim przeglądzie kresowym w Krośnie. Jeden z uczestników zagrał również w filmie Andrzeja Wajdy Korczak.
A pamiętajta, co by się upasać byli co, to by dzita mieli powodzenie u kawalirów.
Dziwuchy, a baczta, jak już by dzita puskać wionki na wodę, co by płynęli równo. A świca, ta łyjówka, jak się bydzie palić jasnym płomieniem, to dobra wróżba na przyszły czas.
A wita, że jak się wionek zatrzyma kole krzaka, to będziesz miała za chłopa rybaka, a jak kole lilii, to będzie szewc z wielkiej familii.
Życie kulturalne i społeczne rozkwita w gminie Hańsk zwłaszcza latem, kiedy organizowanych jest tutaj wiele imprez.
Życzę miłych wrażeń, dobrej zabawy, humoru. Mam nadzieję, że pogoda jest zamówiona i zapraszam na część artystyczną Państwa. Również zapraszam na zabawę oraz z innymi związane z tym imprezy.
Niektóre z nich mają już swoją tradycję. W całym powiecie włodawskim dobrze znane są organizowane w Wigilię Świętego Jana Sobótki Hańskie, wspomniany już Dzień Pszczelarza w Hańsku oraz Dzień Farmera w Kulczynie. Kalendarz imprez dostępny jest na stronach Gminy Hańsk oraz Gminnego Ośrodka Kultury w Hańsku. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Choć nie ma kolei, lotnisko daleko, jest gmina, jest poczta, apteka. Są ludzie życzliwi, co zawsze pomogą, po prostu to raj dla człowieka. Ta nasza hańska ziemia codziennie na lepsze się zmienia i niebo najpiękniej wygląda, gdy z Hańska na nie spoglądasz.
Pragniemy podzielić się z Państwem tym, co mamy najcenniejsze, dlatego gorąco zachęcamy do korzystania z ogólnie dostępnych szlaków turystycznych. Przez gminę Hańsk prowadzą dwa szlaki piesze, trzy ścieżki rowerowe, szlak kajakowy oraz jeden z najdłuższych w kraju szlaków konnych.
Czytał Piotr Misiura.